Hejka misiaki, tutaj Wika i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. A dzisiaj powiemy sobie o publicznych przemowach, jak dobrze wypaść, jak być pewnym siebie i jak wyglądać na pewnego siebie, nawet jeśli tacy nie jesteśmy.
It's beginning to look a lot like Christmas.
Moje włosy dzisiaj wyglądają jak jedno wielkie siano i nie jestem w stanie nic z nimi zrobić, więc będę wyglądać jak Shakira. Chciałabym Wam jeszcze przypomnieć, że jest to nowa seria co do przejścia Glow Upu w dwa tysiące dwudziestym piątym. Przechodzę go razem z Wami, więc wiele informacji, jakie tutaj są, to są informacje, które mega uważam za przydatne i sama chcę wprowadzić w swoje życie. Także zapraszam. Jeszcze chciałabym tak dodać, że jak coś ja trochę wiem, o czym mówię, żeby nie było, że zaraz no znalazłeś jakieś informacje, one nie mają sensu, bla bla bla. Jestem osobą, która była wiceprzewodniczącą szkoły i która też jest tancerką, więc na scenie jest mega często. Mam doświadczenia z publicznym mówieniem, także wszystko, co tutaj powiem, serio będzie miało sens. Jeśli chcecie coś dodać od siebie, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Zaczynając od czegoś, co powiem wam dosłownie każdy, ale mega uważam, że ma sens i o czym każdemu trzeba przypominać, bo mam wrażenie, że pomimo tego, że dużo ludzi o tym wie, dużo ludzi o tym zapomina i kiedy wychodzi już tam na środek, po prostu tak się stresuje, że nie pamięta o takich podstawowych zasadach po prostu mówienia publicznie. Jest to oczywiście mów powoli i mów wyraźnie. Ja wiem, że to jest mega basic, ale mam wrażenie, że dużo ludzi naprawdę jak wychodzi przed tą publiczność, to nagle o tym zapomina i po prostu chce jak najszybciej zejść z tej sceny i mówi to w tempie Eminema. A nie o to chodzi. My chcemy zrozumieć, co mówisz. Jeśli mówisz do nas, to chcemy rozumieć, co chcesz nam przekazać. I wyraźnie, ponieważ jeśli mamy się dosłuchiwać, co mówisz, to na, <laughs> nie będzie nam się chciało. I oczywiście mów głośno. Mów głośno też jest moim zdaniem takim ważnym elementem. Po prostu skoro wyszedłeś na środek, zwróć na siebie uwagę i powiedz, co chcesz powiedzieć. Oczywiście niektórzy chcą wyjść na tą scenę najlepiej niezauważeni, bo jeśli chodzi o jakieś przemowy w szkole, e, przed całą klasą, to chcielibyście, żeby najlepiej wszyscy mieli was w dupie, ale trzeba to zrobić. Natomiast dobre zaprezentowanie się, myślę, jest takim czymś, co może wpłynąć pozytywnie na to, co chcecie powiedzieć, pomimo że liczy się treść, to jeśli zrobicie to w jakiś taki, wiecie, imponujący sposób, na pewno może wpłynąć na ocenę. Zresztą ogólnie pomysł na ten odcinek to to, że mam do powiedzenia prezentację na polskim. Zdecydowanie mów głośno, wyraźnie i powoli. Jeśli to już po prostu zastosujesz, to połowę sukcesu tak naprawdę moim zdaniem masz z głowy, bo To jest takie coś, co, na co mega, mam wrażenie, każdy zwraca uwagę. Jeśli cię rozumiemy, jeśli cię słyszymy i jeśli po prostu nie mówisz tego tak, żebyśmy najlepiej nic nie zrozumieli, bo teraz gadasz tempem Eminema, to będzie dobrze. Kolejna rzecz, o której też na pewno wszyscy słyszeli, jest mowa ciała. Mowa ciała jest mega ważna, bo pokazuje naszą pewność siebie i zdecydowania tego, o czym mówimy, że my serio tak uważamy i staramy się przekonać również was, a nie, że sami nie jesteśmy do końca pewni, co mówimy. Dlatego tę pewność siebie możecie na przykład przekazać przez mowę ciała. Co jest najważniejsze, to myślę być wyprostowanym, że nie idziecie tak, idziecie z tą karteczką i się boicie, tylko pierś do przodu, ramiona do tyłu, let's go. <laughs> Po drugie, jeśli na przykład macie, wiecie, tak skrzyżowane nogi, tak stoicie, to, to też tak średnio. Ja na przykład mega lubię tak stać, bo czuję się pewniej, ale mam wrażenie, że to nie wygląda pewniej, więc stoicie prosto. Jeśli mówicie do ludzi, to głowa do góry, patrzycie w jakiś punkt przed sobą, nie musicie patrzeć w ludzi, ale ważne jest to, żebyście właśnie patrzyli do przodu, nie w dół. Jeśli natomiast czytacie z kartki, to fajnie jakbyście od czasu do czasu po prostu spojrzeli na widownię, złapali może jakiś kontakt wzrokowy, niż po prostu no, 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 i czytacie do tej kartki. Ja wiem, że to łatwo powiedzieć, a kiedy mówicie, to skupiacie się na tym, co mówicie, a nie w jaki sposób to robicie. Um, ale jeśli naprawdę użyjecie tego, trust me. Kolejna rzecz. Kiedy już powiecie głośno, wyraźnie, powoli i stoicie w prezentatywny sposób. Oczywiście jeśli chodzi o mowę ciała, myślę, że jest dużo trików, ale to nie jest odcinek o tym, więc jeśli chcecie się więcej nauczyć o mowie ciała, to zapraszam na inne kanały YouTube. I tak samo jeśli chcecie w ogóle więcej, jeśli chodzi o to, jak macie prezentować w sensie na przykład treści, co powinno być zawarte i w jaki sposób to przekazać, to e, wiem, że jest masa zagranicznych takich filmików i ja nie chcę powtarzać po prostu wszystkiego, co oni powiedzieli tam, dlatego to jest tylko typowo filmik, jeśli macie coś do zaprezentowania właśnie na przykład w szkole, jak to zrobić, żeby jakoś z tego wyjść, a, a nie jeśli chcecie wiązać z tym przyszłość pracę czy coś takiego. Tutaj robimy taki glow up domowy. Także o co możesz zadbać również jest na przykład twój outfit, ponieważ jeśli przywiązujesz wagę do ubioru, to myślę, że to jest ważne, żeby tego dnia wyglądać ładnie, ponieważ to również doda ci pewności siebie i nawet jeśli zgubisz któryś z tamtych punktów, to i tak ogólnie będziesz czuł się pewniejszy siebie, przez co nie będziesz chciał mega szybko zejść z tej sceny, chciał, chciała, albo nie będziesz stała po prostu, stał, stała e, jakoś tak bardzo, wiecie, skrycia, ponieważ będziecie czuć się pewnie tym, jak dzisiaj wyglądacie, więc możecie zadbać o fryzurę, o makijaż, o ubiór, po prostu, żeby czuć się pewnie wychodząc tam. Oraz kolejna rzecz, jaka myślę byłaby fajna, Jest na przykład e, jakieś powiedzenie wcześniej ludziom, którzy mogą was jakoś wesprzeć i tak nastawić pozytywnie, że wiecie, ej, dobra, teraz mówisz, dawaj, lecisz i to mogą być trzy słowa takiego wsparcia dosłownie przed wyjściem tam, ale na pewno jeśli to jest od bliskich wam osób, to mogą wam pomóc. Jeśli natomiast nie jesteście pewni czegokolwiek co do właśnie waszej prezentacji, a spytajcie się nauczycieli, bo jeśli nie jesteście pewni jakiegoś aspektu i przez to tracicie swoją pewność siebie, lepiej to uzgodnić wcześniej, lepiej, lepiej mieć to po prostu ogarnięte i wychodzić tam gotowym, żeby pokazać po prostu to, co macie do zrobienia. I to jest również takie, myślę, mało kto o tym tak naprawdę myśli, ale jeśli jest jakaś rzecz, która was po prostu gdzieś tam rozprasza, bo nie jesteście pewni tego, to warto się spytać i po prostu potem wiedzieć, co robicie tam. Dobra, jeśli wiecie, jak coś powiedzieć i że musicie być pewni siebie i znacie wszystkie wskazówki wychodząc tam, a ważne jest również takie przygotowanie przed, ponieważ jeśli chcecie rzeczywiście tam wypaść dobrze i zastosować wszystko, o czym wam w tym momencie mówię, to na pewno musicie jakby być spokojni i się nie stresować. O tym filmik już wleciał, o takim po prostu nieprzejmowaniu się, także zapraszam na kanał. Ale jeśli chcecie właśnie bardziej a, w tym kierunku iść, że kurde, chcę wykorzystać to, chcę mówić powoli, chcę czuć się pewnie i tak dalej, to prawdopodobnie jeśli nie macie tego w nawyku, to musicie się tego nauczyć, a żeby myśleć o tym i jeszcze prezentować, musicie na pewno być <laughs> oazą spokoju w tym momencie. Więc co zrobić, żeby się nie stresować przed, to zdecydowanie przećwiczcie sobie tą mowę w domu. Jeśli jest to prezentacja, w której musicie więcej sami mówić, to opowiedzcie to najlepiej komuś, bo myślę, że wiecie, to jak wychodzi wam to w głowie, niekoniecznie e, równa się z tym, co wyjdzie przy ludziach, szczególnie jeśli to są ludzie, których znacie i których gdzieś tam opinia jest dla was w jakimś stopniu ważna, to warto po prostu sobie to przećwiczyć na kimś. Natomiast jeśli to jest coś, co po prostu czytacie, to fajnie przeczytać to sobie w domu parę razy nawet, żeby mniej więcej znać też to, co czytacie, żeby się nigdzie nie zająknąć, nie zatrzymać, nie zgubić tekstu, tylko po prostu wiedzieć, co czytacie. I w tym momencie możecie też zastosować te wszystkie wskazówki i zobaczyć, czy jest to wykonalne w domu. Możecie to zrobić przed lustrem, to też będziecie wiedzieć, jak wyglądacie mówiąc to. Możecie to zrobić dla kogoś, to na pewno ktoś wam jeszcze doda jakieś wskazówki, co możecie poprawić. Ostatnią rzecz, jaką w sumie mogę dodać, co jest takie trochę może śmieszne, ale jakaś nagroda za to, że powiecie. Na przykład umówić się, że kupicie sobie jakieś dobre ciasto, albo wyjdziecie z kimś do jakiejś fajnej restauracji, albo nie wiem, jakaś kupicie sobie rzecz, którą od dawna chcieliście, żeby mieć po prostu motywację, że jeśli to zrobicie, będziecie z siebie dumni, to coś za to będziecie mieli. To <laughs> jest śmieszny trochę tok myślenia, myślę dla niektórych, Ale taka motywacja i wynagradzanie się za przełamanie jakiegoś kolejnej swojej bariery, kolejnego strachu, myślę, że jest fajnym pomysłem na początek, bo potem robienie nowych rzeczy nie będzie wam się źle kojarzyło, tylko będzie wam się kojarzyło, że jesteście z tego dumni, z takim uczuciem dumy i też myślę właśnie z tym, że dzięki temu możecie coś zrobić dla siebie. I <laughs> nie wiem szczerze, czy to zadziała, ale ja tak czasem mam, że właśnie jak jestem z siebie dumna, to potrzebuję coś zrobić dla siebie, bo mam wrażenie, że to jest taki mój czas dla siebie. Także jeśli ktoś ma jakąś prezentację, przemówienie do zaprezentowania w najbliższym czasie, to mega życzę powodzenia. Dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło i czy wykorzystaliście jakichś takich podstawowych rad, ale na pewno wystarczy je zastosować, żeby to jakoś poszło. Jeśli chcecie zostać na dłużej, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Także zapraszam na kanał, a jeśli chcecie więcej tego typu treści, to dajcie łapkę w górę, bo chcę wiedzieć, czy taki temat Was interesuje. Natomiast jeśli chcecie coś innego zobaczyć na tym kanale, to zapraszam do komentarzy, żeby mi mniej więcej powiedzieć, co byście chcieli zobaczyć na tym kanale. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!